Cześć, z tej strony Kirishi. Witam Was bardzo serdecznie w Sekrecie Niebios 2 w sezonie drugim, odcinku 5 na ścieżce Głoda. Zastanawiacie się, czemu wybrałam Głoda na Eli? Ponieważ zainteresował mnie. Jest w nim wiele cech, które chciałabym odkrywać. Nie tylko jego cechy, ale i jego samego. Z początku, za pierwszym razem miałam wziąć wojnę za Eli na pierwszym koncie, ale go zabiłam, gdzie później żałowałam tej decyzji przez 3 aktualizacje. Pamiętam, że to przeżywałam i płakałam, bo przywiązywałam się do niego i przekonałam się, że naprawdę nie wydaje się taki zły. Myślę, że gdyby nie ten wybór, to skończyłabym z wojną, a nie z Astarothem. Ale nie żałuję, że wybrałam Astarotha, bo spodobał mi się od razu, gdy go zobaczyłam po raz pierwszy w sezonie pierwszym. Spodobała mi się przez całą historię jego relacja z Wiki, która nie działa się szybko, tylko stopniowo, co mnie intrygowało. Momentami bardziej, a momentami mniej. Mam nadzieję, że Astaroth nie zginie w Sekrecie Niebios 2 i nie będę mogła, i raczej będę mogła z nim kontynuować romans dalej. Oby to się nie zdarzyło, jak w przypadku Andy'ego i Loja. Mam nadzieję, że też tak będzie i z pozostałymi postaciami. Dobra, moi drodzy, bez przedłużenia przechodzimy do Głoda i naszej Wiczki Walker. Zagramy. Dobrze. Usiedliśmy na podłodze, naprzeciwko siebie, a Głód położył pośrodku pudełko. Niezręcznie było i nieco dziwnie siedzieć tak przed nim w oczekiwaniu na rozpoczęcie gry. Ostrożnie uniósł wieczko. Zajrzeliśmy do środka, oglądając zawartość pudełka, milczący i skrępowani. A raczej to ja byłam skrępowana, podczas gdy Głód wyglądał na spokojnego i skoncentrowanego. Wzięłam stosik kart. Na niektórych z nich była krew. Gdzie ty? Skąd to wziąłeś? Głód zauważył szkarłatną plamę na rogu kartonika krwi i powiedział cicho. Znalazłem wśród ruin.
Zabiłeś ludzi, do których należała gra? Zabiłem wielu, ale nie ich. Rozłożył planszę, rozłożył pionki. Przeczytaj zasady. Każdy gracz bierze kartę z pytaniem. Jeśli odpowie, może iść o jedno pole naprzód. Jeśli nie, o jedno pole wstecz. Pamiętam, że jak byłam mniejsza, to lubiłam grać w gry planszowe. Teraz akurat tak już nie jest, ponieważ jakoś tak już mnie to znudziło. Nie wiem dlaczego. A fajnie jest zagrać nawet w taką grę, niż wiecie, spędzać tyle czasu na telefonie. Zaczynaj. Odchrząknęłam, ale mój głos i tak był ochrypły i drżał, kiedy zaczęłam czytać. Ile masz lat? Zdaje się, że to gra dla dzieci. Odpowiedz. Umarłam, kiedy miałam 21 lat, a teraz mam chyba 31. Jak to jest umierać? Strasznie i boleśnie. Głód skinął głową, wziął następną kartę. Kogo kochasz najbardziej na świecie? Jeździec umilkł, jego źrenice biegały, czytając po raz kolejny pytanie. Nikogo. Tak nie może być. Idziesz o krok w tył. Stoję na starcie. Wzięłam jego pionek i przesunęłam z planszy na podłogę. Oszukujesz. Wcale nie, mój ruch. Na mojej karcie było napisane: jaki jest twój ulubiony kolor? Lecz zamiast tego powiedziałam, udając, że czytam. Jak dajesz sobie radę z samotnością? Spędzam czas z przyjaciółmi. Czasem trzeba komuś zaufać. Życie staje się wtedy bardziej kolorowe. Znaleźć przyjaciela nie jest trudno. Wystarczy. Głód wyrwał mi kartę z ręki i przeczytał, co na niej było. Potem powoli uniósł na mnie wzrok. Uśmiechnęłam się nerwowo. Postanowiłam przerwać pasmo głupich pytań.
Nie proszę cię, żebyś została moją przyjaciółką. Każdy z jeźdźców przybył tu w jakimś celu. Jego głos stał się znów pozbawiony życia. Zaraza chce udowodnić matce, że jest coś warta. Wojna to po prostu głupiec, który szuka przygód. Śmierć wykonuje rozkazy. Co do mnie... Przysunął się do mnie tak blisko, że znów poczułam zapach mięty, chłodny i przenikliwy. Chcę lepiej poznać wasze światy. Chcę porozmawiać, ale to nic nie znaczy. Nie jesteśmy przyjaciółmi. A kim? Nikim. Warto wiedzieć, naprawdę. Nerwowo zebrał karty i plansze. Wystarczy na dziś. Kiedy był przy drzwiach, rzuciłam za nim. Jeśli nas zniszczycie, nie pozostanie nic oprócz waszego strasznego świata, gdzie nic się nie dzieje, gdzie nie ma żywych istot posiadających świadomość, nie ma gier ani rozmów. Może i nazywacie ją matką życia, ale ona nie ma o życiu najmniejszego pojęcia. Głód stał, słuchając mnie, a kiedy skończyłam, wyszedł bez słowa z pokoju. Ty i Głód staliście się sobie bliżsi. Moi drodzy, to tyle z dzisiejszego odcinka. Jeszcze bym chciała wam powiedzieć jedną rzecz. Teraz będę miała taki format, że jeżeli chodzi o całe odcinki, to będą się pojawiały bez głosu wszystkie. Nie będzie raczej z głosem, bo no po prostu nie odpowiada mi to teraz. Wolałabym w krótkich scenach się udzielać bardziej z głosem. Także jeżeli chodzi o sceny krótkie, to będą z głosem, a całe odcinki to będą oczywiście bez głosu. Czyli sceny z głodem będą się pojawiały no tak stopniowo, w sensie najpierw będzie bez głosu scena, a potem będzie z głosem i tak na przemian. Mi właśnie takie coś odpowiada. Nie wiem jak wam, <clears throat> ale właśnie chciałabym Właśnie taki format wprowadzić na swój kanał. Czyli po prostu następna scena z Głodem by była bez głosu. Dopiero w odcinku 9 w sezonie drugim będzie z głosem. Akurat będzie CG, to może będzie więcej komentowania, bo w tej scenie to jakoś nie było co komentować według mnie. Dlatego to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.